Cześć, z tej strony Wiktor Bernacki, witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku w serii poświęconej pomysłom na biznes. Dzisiaj pomysł na biznes numer 29, także nie zatrzymujemy się i lecimy dalej. Będzie to pomysł na biznes dla osób głównie, które chcą sobie dorobić, ale jeśli wdrożysz konkretne elementy, to będziesz w stanie zbudować nawet z tego biznesu główne źródło dochodu. Jeśli masz kilka dodatkowych godzin dziennie, jesteś emerytem, a może jesteś niepracującą na przykład kobietą i masz kilka godzin dziennie wolnego czasu, to myślę, że jest to pomysł na biznes właśnie dla Ciebie. Ja na co dzień zajmuję się reklamą i marketingiem, także ten pomysł na biznes też rozważyłem pod kątem marketingowym, aczkolwiek jest on tak, można powiedzieć, dość oczywisty i prozaiczny, że tu takich wielkich rozwiązań marketingowych nie trzeba będzie po prostu wdrażać. Natomiast co to jest w ogóle za pomysł na biznes i dlaczego uważam, że ma on rację bytu? Jest w zasadzie oparty o zachowanie i to, co mówią osoby, powiedzmy, po 60 roku życia. A co wielokrotnie powtarzają? Powtarzają, że są samotni. Dlaczego zatem nie wykorzystać takiego zjawiska, nie zbudować biznesu, który będzie uderzał w konkretną potrzebę, powiedzmy, emerytów takich nazwijmy, czyli osoby powiedzmy po 60, 65 roku życia, które już nie pracują albo pracują bardzo niewiele, mają dużo wolnego czasu, nudzą się w domu, narzekają na samotność. Zatem, co to za pomysł na biznes? Jak go możesz wdrożyć w życie oraz jak możesz go wypromować? Pomysł numer 29 jest to pomysł, który nazwałem Klub Seniora. Zwał jak zwał, natomiast zamysł jest bardzo, bardzo prosty. Jest to usługa dostosowana, nakierowana na emerytów, na osoby, które mają bardzo dużo wolnego czasu. Nie wiedzą, co z tym czasem zrobić, siedzą i oglądają telewizję, nudzą się, chciałyby poznawać jakieś osoby w swoim wieku, porzucić tą samotność, jakoś tak społecznie nazwijmy się to, integrować. I uważam, że taki pomysł naprawdę ma ogromny potencjał. Jak zobaczysz, jak przeanalizujesz życie emerytów, no to w większości oni siedzą, oglądają telewizję i nic z tym swoim życiem nie robią. Narzekają, że są samotni, że tam wnuczek nie zadzwoni, że ktoś tam nie zadzwoni, na przykład mąż już umarł, czy tam żona umarła, siedzi w domu cały dzień, nic nie robi. Zatem jeśli jest taka potrzeba na rynku, to po prostu ją załatajmy. Generalnie przyjąłbym takie założenie, że jest to klub, który oferuje jakieś po prostu zajęcia dla tych seniorów. Nie jestem ekspertem, nazwijmy, w tym temacie, natomiast to mogą być proste jakieś tam zabawy, nie wiem, gra w karty, coś, co pozwoli tym ludziom wspólnie jakby pracować w grupie, społecznie się jakby integrować, rozmawiać z tymi osobami, czyli po prostu wszelkiego rodzaju planszówki, no nie telewizja, no planszówki, jakieś gry, karty, nie karty, tańce, jakieś, nie wiem, karaoke, cokolwiek wymyślisz, coś, co po prostu pozwoli integrować tych ludzi wzajemnie, żeby oni budowali jakby swoją społeczność, chcieli przychodzić, to ludzie powiedzą ci, co chcą, żeby się tam znalazło i w tym kierunku bym poszedł. Oczywiście w większości przypadków emeryci to nie jest jakoś tam bardzo bogata grupa społeczna, raczej biedna niż bogata. Zatem jakby to członkostwo takie w takim klubie seniorami może być zbyt duże.
No nie może to być setki złotych, tak? Myślę, że do 100 zł miesięcznie powiedzmy taki abonament za uczestnictwo w takim klubie seniora, taki senior jest po prostu w stanie ponieść, żeby fajnie spędzać czas z tą grupą, można powiedzieć, swoich rówieśników. Także tutaj będziesz musiał iść trochę w efekt skali, tak? W efekt dużej grupy, czy kilku grup po kilkanaście, kilkadziesiąt osób. To znowu w zależności od Twojego miasta, no bo jeśli mieszkasz w małej miejscowości, to poza tym, że pewnie tam nie ma żadnych atrakcji dla takich osób, nie ma jakichś takich no, wydarzeń, to ta grupa też będzie bardzo ciężka, może nawet do zebrania. Ale w przypadku dużych miast, tutaj gdzie są dziesiątki tysięcy, setki tysięcy emerytów, osób, które się nudzą w domu, tutaj ta grupa będzie zdecydowanie, zdecydowanie większa i kilka takich punktów, kilka lokali, kilkadziesiąt grup, czy kilkaset nawet, powiedzmy, emerytów należących do takiej firmy, do takiego klubu seniora, to jest jak najbardziej do zrobienia. I wtedy po prostu idziesz w efekt skali. No nie możesz tutaj zarządzać kilkuset złotych miesięcznie, bo no, w polskich realiach się to po prostu nie sprawdzi. Kwestia promocji nawet tego biznesu to też jest bardzo, bardzo prosta sprawa. Najprościej w większości przypadków będzie to po prostu marketing szeptany, gdzieś tam wymiana informacji, emeryci często ze sobą rozmawiają, plotkują i tak dalej, więc jeden drugiemu powie, że należy do czegoś takiego albo że o czymś takim słyszał, to jest raz. Dwa, reklamy na Facebooku, ogłoszenia lokalne, ogłoszenia w jakichś takich spółdzielniach, tak, czyli po prostu ulotki nawet wrzucone, czy jakieś tam plakaty. Reklama na Facebooku też się może wydawać dość nieskuteczna teoretycznie do emerytów, ale no jesteś w stanie robić reklamy do powiedzmy osób w wieku 60-65 lat, którzy z Facebooka korzystają i zdziwiłbyś się, jak dużo osób w wieku powyżej 60, 60 kilku lat, czyli w takim wieku powiedzmy już gdzieś tam na granicy emerytury, z tego Facebooka korzysta. Także jest tam Twoja grupa odbiorców, do której możesz po prostu taką reklamę kierować. Geolokalizacyjna ustawiona na konkretny rejon, po wieku, po zainteresowaniu. Proste do wdrożenia, proste do zrealizowania. Logistycznie musiałbyś oczywiście to pogodzić, gdzie taki klub senior zorganizować, czy masz jakieś miejsce, czy masz jakiś lokal, czy musiałbyś coś wynajmować. To już jest kwestia indywidualna, w zależności od Twojej sytuacji oraz możliwości jakiegoś też kapitału na start. Podsumowując, uważam, że ten pomysł na biznes ma dużą rację bytu. Widzę tutaj duży potencjał. Emeryci narzekają, że nie mają czasu, że nie wiedzą, co z tym czasem robić. Siedzą, oglądają tę telewizję, mogliby ten czas sobie zagospodarować i fajnie mógłbyś ten czas im zaprojektować. W zamian za takie członkostwo emeryci byliby w stanie zapłacić jakąś tam kwotę, żeby do takiego klubu seniora, czy jakoś inaczej to nazwać, po prostu należy. Osobiście uważam, że to jest dobry pomysł na biznes, ma rację bytu. Gdybym nie robił to, co robię obecnie, to myślę, że sam bym się nim zainteresował. Kwestia jakiejś dotacji, nie dotacji, być może coś takiego jest, to już byś się musiał zorientować w tym zakresie. Może są właśnie jakieś dotacje, żeby takie zajęcia organizować w Twoim rejonie. Pamiętaj, że nie jest to porada inwestycyjna, jest to tylko moje subiektywne zdanie, także bardzo rozważnie podchodzić do wszelkiego rodzaju inwestycji, pomysłów na biznes, bo zawsze wiąże się to z ryzykiem. To wszystko w tym materiale. Dzięki za Twoją uwagę, dzięki, że jesteś do końca. Do zobaczenia w kolejnym odcinku już za kilka dni. Zajrzyj do innych playlist na moim kanale, zajrzyj do innych filmów. Dobrego dnia dla Ciebie, trzymaj się, cześć.